Cześć, witajcie. Witam Was serdecznie w kolejnym rozdziale Mrocznych Historii. Razem ze mną Agnieszka i Seweryn z grupy Opuszczone Tajemnice. A dzisiaj zbadamy miejsce niezwykle mroczne i tajemnicze, o którym głośno było w 2008 roku, a to za sprawą zjawy dziewczynki, która poruszała się tędy na rowerku. Zapraszam Was do wysłuchania tej historii, ale zanim to zrobicie, wpadnijcie na kanał Opuszczone Tajemnice, zostawcie co trzeba i tam będzie też perspektywa Agnieszki i Seweryna. Warto będzie ją zobaczyć, bo tam będą rzeczy, których nie będzie u mnie. A tymczasem posłuchajcie tej niezwykle mrocznej historii. W 2008 roku tysiące mieszkańców Kędzierzyna-Koźla przez bardzo długi czas mówiło tylko o jednym. W jednym z okolicznych lasów pojawiła się zjawa łysej dziewczynki na rowerku, która jeździła i straszyła ludzi. Wśród miejscowych krążą dwie wersje legendy. Jedna mówi, że dziewczynka pod koniec wojny została zamordowana przez własnego ojca. Ten pod pretekstem wspólnej zabawy zaciągnął córkę do lasu. Tam pobił do nieprzytomności i ciągnął za włosy przez chaszcze. W głębi lasu zabił dziecko i porzucił na bagnach. Według innej historii dziewczynka została zabita przez radzieckich żołnierzy. Ponoć oprawcy szarpali ją za włosy, stąd zjawa jest łysa. W okolicznych mediach pojawiło się mnóstwo artykułów, nawet komuś udało się sfotografować rzekomą zjawę. Dlatego my postanowiliśmy na własnej skórze przekonać się, czy coś niepokojącego dzieje się w tym lesie.
Możemy.
Później nie będziemy kręcić, tylko się przestawmy jakoś.
No nie no.
Jo!
Dziwne zwierzątko.
Co to tak sapie? A słyszeliście to?
Tak. Tam. Tam coś jest.
Kot?
To jakby kot. Koty nas prześladują.
Bez kitu, w takim lesie kot znowu?
Smród?
No.
Ja pierdolę. Dobra.
Demon?
Kurwa, bardzo możliwe, że coś demonicznego. To wiesz, nie bez powodów ten las jest wymieniany jako jeden z trzech najbardziej nawiedzonych, nie? Ale te odgłosy to już było chore, nie?
Kurwa dziwne. I ten smród za chwilę. Świeci świeci.
Ale zauważcie, już pierwsza anomalia podczas nagrywania wstępu, czyli już się coś nami zainteresowało, prawda?
Podstawowe pytanie
Dopiero co weszliśmy do tego lasu, a już mamy pierwsze anomalie. Najpierw słyszeliśmy bardzo dziwne takie fuczenie, nienaturalne. Mam nadzieję, że kamera, która nagrywała wstęp, to wyhaczy, a też przed chwilą Agnieszka miała wrażenie, że coś szepnęło jej do ucha. Dlatego ja jestem za tym, żeby zrobić tutaj pierwszą sesję. Z Ghosttube'em może, nie? Okej.
Tam.
I za mną.
Ja słyszałem centralnie, Aga, za tobą, tam gdzie teraz świecisz.
No dobra, bierz też pod uwagę to, że tu i zwierzyna może być tak?
Tak, tak, oczywiście, to też mogła być zwierzyna, to tego nie wykluczamy, tak? Ale tutaj też chodzi o, wiesz, o jakieś kwestie bezpieczeństwa, że w razie czego to, żeby zauważyć tą zwierzynę w miarę wcześnie, a my przechodzimy już do sesji z Ghosttube'em.
No ja rozumiem. Ja już włączę kamerę.
Czy jesteś tutaj z nami w tym lesie? Ty, no ja jakieś kroki słyszałem.
Dokładnie.
Ja też.
Bóg.
Bóg.
Dosłownie gdzieś stamtąd.
Słuchajcie, nigdy mi się taka latarka gorąca nie zrobiła jak teraz.
Czy jest ktoś teraz tutaj z nami w tym lesie, na tej drodze? Kim jesteś i co tutaj robisz? Ja mam na imię Łukasz, ze mną jest Agnieszka i Seweryn.
Kopać. Nawiedzać.
O.
Słyszeliśmy o tym nawiedzeniu, o tym, że pojawia się tutaj zjawa dziewczynki na rowerze. Czy jest w tym prawdy, chociaż ziarenko?
Co chcesz?
Chciałbym zbadać tajemnicę tej niezwykle intrygującej i mrocznej opowieści. Czy błąka się po tej drodze duch dziewczynki? Tego chciałbym się dowiedzieć. Możesz podać swoje imię? Powiedzieć, co tutaj robisz? Słyszymy wokół siebie jakieś odgłosy. To ty? Przechodzimy w pokoju, nie musisz się nas obawiać. Nas ani
Witam.
naszych urządzeń.
Dzień dobry, witamy, dobry wieczór.
Witam. Dziękuję, że się przywitałeś. Powtórzę ci, ja mam na imię Łukasz, ze mną jest Agnieszka i Seweryn. Jesteśmy pokojowo nastawieni. My ani nasze urządzenia nie zrobią ci krzywdy, dlatego śmiało możesz do nas podejść. Badamy takie tajemnicze historie i takie tajemnicze miejsca. Słyszeliśmy, że błąka się tutaj na tej drodze duch dziewczynki. Chcielibyśmy się dowiedzieć, czy jest to prawda. Ewentualnie powiedz, co chcesz nam przekazać. Koło ciebie, Seweryn. Słyszymy wokół siebie różne hałasy. Czy to ty je wydajesz?
Ostatnio.
Co się wydarzyło ostatnio? Ostatnio była tutaj dziewczynka? Możesz podać swoje imię? Powiedzieć, kim jest?
Podejdź bliżej.
Tutaj jesteś?
W którą stronę mam podejść? Poprowadź mnie, proszę. Czy mam iść przed siebie?
Dotykać.
Nie wolno ci nas dotknąć. Możesz co najwyżej korzystać z energii naszego sprzętu.
Gdzie to jest?
Mamy to w rękach. Jezus. Zobacz. Agnieszka położyła na pniu drzewa takie urządzenie z zieloną lampką. Z niego możesz korzystać energię. Jeżeli do niego podejdziesz, my zobaczymy, że jesteś obok, bo zapalą się pozostałe lampki.
Coś mi dotknęło.
Jakaś ćma tu lata. Mnie też już atakowała.
Ja mam na imię Łukasz. Przychodzę w pokoju. Chciałbym poznać tajemnicę historii zjawy dziewczynki jeżdżącej na rowerze, łysej dziewczynki. Chciałbym się dowiedzieć, czy ta historia jest prawdziwa, czy ta zjawa naprawdę istnieje. To prawdziwy, czyli jednak ta historia jest prawdziwa. Czy ta dziewczynka krąży tutaj, duch tej dziewczynki krąży po tym lesie? Tak, padło tak.
Patrz, a patrz, co mi Sir pokazał teraz. Dziewczynkę.
Dziewczynkę. No to bardzo ciekawe. Sewerynowi i Agnieszce właśnie Sir wygenerował obraz dziewczynki.
I ojca z dzieckiem. Patrz. Sorki, że ci.
Aha. Dziewczynko, jak masz na imię? Jeżeli tutaj jesteś, nie musisz się mnie obawiać. Podejdź, proszę. Te wszystkie urządzenia, które mam, nie zrobią ci krzywdy. Tak. Żaden mój świat. Dziewczynka. Normalnie słychać głos dziewczynki tutaj. To jest niesamowite.
No, słychać.
Dziewczynko, proszę przemów do tego urządzenia, które mam w ręku. Podejdź i powiedz cokolwiek. Ja cię wtedy usłyszę. Spróbujesz? Spróbujesz? Nie bój się mnie, ja nie zrobię ci krzywdy. Mówiłem o...
Ja tylko badam takie ciekawe historie, intrygujące miejsca. Przed chwilą rozległ się strzał. Dziewczynko, jesteś tutaj z nami? Możesz powiedzieć, jak masz na imię?
Na ile
Ja mam na imię Łukasz.
Powiedział.
Tak powiedziałem i tak jest. Ja mam na imię Łukasz i badam takie tajemnicze miejsca. Nie jestem nastawiony wrogo. Jestem pokojowo nastawiony. Chciałbym tylko poznać tą historię. Potwierdziliście, że jest prawdziwa. Chciałbym też poznać imię tej dziewczynki.
Platinum.
Ja wiem, że on... Wiem, że może być nieufna. Zaznała dużo zła ze strony człowieka.
Na
Ale nie musisz się mnie obawiać.
Wierzą.
Wierzą. Tak, wierzymy. Obserwujecie nas?
On mnie.
On mnie obserwuje. Czy jest tutaj ktoś, kto próbuje zablokować kontakt wasz ze mną?
Mówi.
Mówić. Nie pozwala wam mówić, tak? Kim on jest? Kto nie pozwala wam mówić?
W ogóle już straciły się teraz całkowicie głosy tej dziewczynki. Już jej nawet nie słychać na urządzeniu. Dziewczynko, jeżeli mnie słyszysz, nie musisz się mnie obawiać. Proszę podejdź do mnie i spróbuj coś powiedzieć do tego urządzenia, które mam w dłoni. Totalna cisza. Dziękuję za kontakt. Koniec sesji Vox. Ja mam w ręku takie urządzenie z zieloną lampką. Będę się powoli obracał, a ty podejdź i pokaż kierunek, w którym powinniśmy podejść. Możesz podać swoje imię? Czy obawiasz się nas? Śmiało, nie musisz się bać. Powiedz tylko, czy chowasz się przed nami w ciemności? Ja myślę, że może spróbujmy zostawić dyktafon tutaj.
Wyniosło się gdzieś.
Może się obawia faktycznie nas. Zostawimy REM-poda, zostawimy kamerę z włączonym światłem i my odejdziemy, a zostawimy działający dyktafon. No i zobaczymy, czy się jakieś evp nagra.
Co myślicie na ten temat?
Mhm, jak najbardziej.
Spróbujemy coś takiego, nie? Bo ja mam takie wrażenie, że coś chce tego kontaktu, ale albo to coś jest blokowane, albo nie do końca jeszcze jest ufne na tyle, żeby chciało wejść w jakąś interakcję, prawda?
Tak, tak. Ale coś zabrania. Mhm. Tak, tak. Dobra.
Nie, ale no z tą kamerą to po prostu ja nie mam pytań.
Ale to co miałeś naładowaną kamerę, tak?
No jasne, że tak.
Baterię pełną miał.
Ostatnio kurwa całą noc praktycznie wytrzymała, dopiero na koniec wymieniłem.
Pełna bateria, no to czy widocznie, wiesz, skorzystało z energii, nie? No dobra, to montujemy kamerę i my idziemy. Sesja evp, Las Kędzierzyn. Byty, dusze przemierzające ścieżki tego lasu. Dziewczynko, jeżeli tu jesteś, zostawiamy tutaj takie urządzenia i jeżeli chcesz, możesz podejść i cokolwiek powiedzieć. My będziemy wtedy wiedzieli, że tutaj jesteś, żebyś się nas nie bała. My odchodzimy. Idziemy sobie, a ty podejdź i powiedz coś do tych urządzeń.
Czekaj. Czekaj chwilę, nie? Już działam.
Jesteś tutaj?
Jest!
Super. Pobawisz się ze mną? Dziewczynko, podejdź do mnie. Porozmawiaj ze mną. Możesz rozmawiać?
Nie?
Nie. Wyłącz.
Nie wyłączę. Ja chcę z dziewczynką porozmawiać. Dziewczynko, podejdź, nie bój się. Czy ktoś ci zabrania podejść? Nie? Dobra. Czy ktoś cię tutaj skrzywdził? Czy boisz się nas? Słyszę, że tutaj ktoś krąży. Czy to ty? Czy może jest tu ktoś inny? Powiedz, jak masz na imię. Ja jestem Agnieszka, a ty?
Barbara? Barbara.
Możesz powtórzyć?
Basia.
Ja jestem Agnieszka, jest ze mną Łukasz, jest ze mną Seweryn. Chcemy tylko porozmawiać. Porozmawiasz z nami? Nie bój się.
Kurwa osa. Jebana.
Sorry.
Ale ona mnie atakowała.
Porozmawiasz? Powiedzcie mi oczy. Ja widzę tam świecące oczy.
Kto tutaj jest z nami?
Słuchajcie, osy mnie kurwa atakują.
Osy cię atakują?
Tak.
Idziemy.
Dobra.
Następna.
Dobra, idziemy.
Idziemy sobie.
I tak, kochani, jesteśmy już po nagrywkach. Miejsce urzekło nas tą historią, która tutaj była rozpowiadana w mediach, o której krążą legendy. Ewidentnie jest tu jakiś byt, który nie chce za bardzo wchodzić w kontakt, ale wszystkie urządzenia, które mieliśmy, pokazały nam, że jest to prawdopodobnie duch małej dziewczynki. Dziękujemy za to, że byliście z nami. Razem ze mną była ekipa Opuszczone Tajemnice, Seweryn i Agnieszka. My widzimy się w kolejnych mrocznych historiach. Serdecznie Was pozdrawiamy. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
Cześć.